W tabeli zaciskania sprawdziliśmy, że nas interesuje 21,7. Taki wymiar nas interesuje, bo tyle powinna mieć tuleja po zaciśnięciu węża dziesiątki 2SN. 21,7. Tak wynika z tabeli zaciskania tulejek. Teraz sprawdzamy na zakuwarce, jakie szczęki obejmują swoim zakresem 21-22 mm. Widzimy tutaj, że jest to, możemy zastosować szczęki o rozmiarze 19. Szczęki o rozmiarze 19. 19, tu są szczęki. Wszystkie szczęki są ponumerowane od dziesiątki do 69. Takie są szczęki w zestawie, 13 kompletów. Nas interesuje 21,7, więc musimy zastosować szczęki numer 19, bo szczęki numer 19 obejmują swoim zakresem tą średnicę, którą chcemy uzyskać, czyli 21,7. W tym celu zainstalujemy szczęki 19 i dodamy 2,7 obrotu, tak aby uzyskać 21,7. Jeżeli zainstalujemy szczęki numer 19, ustawimy mikrometr na 0, to po zaciśnięciu uzyskamy średnicę 19 mm.